Wyraża się jako ogólna wrogość państwa tamtejszego wobec niemalże wszystkich wierzeń. Nowe regulacje prawa dotyczące religii, które tam obowiązują od dwóch lat, zabraniają między innymi wszelkich spotkań modlitewnych, które są nieakceptowane, nieuznawane przez władze. Wierni Kościołowi Chrystusowi wielu rejonów spotykają się zatem potajemnie, jak niegdyś pierwsi chrześcijanie w swoich domach i mieszkaniach. I tak ostatnio podczas kontroli mieszkania w jednej z prowincji władze zatrzymały aż czterdziestu czterech chrześcijan, w tym jedenaściorgo dzieci. Wszyscy, jak podała ówczesna prasa, ujęci byli na modlitewnym, gorszącym uczynku. Zostali zatem aresztowani. Dalekie Chiny, jakże bardzo ponętna atrakcja, gdy jesteśmy turystami i je zwiedzamy. Jakże smutny krajobraz, gdy czynimy refleksję nad prawami katolików w tym wielkim, potężnym, jakże historycznym kraju. Módlmy się, aby podejmowane wciąż na nowo różne inicjatywy w Chinach poprawiały rzeczywiście los wierzących w Chrystusa. Prośmy również, aby chińscy katolicy umacniali wiarę swoją, wznoszoną na wierności Piotrowi, na Piotrowym fundamencie. A Piotrem jest ten, do którego powiedział Jezus: Ty jesteś jak skała, na Tobie wznoszę Kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. Kto buduje i wznosi na Piotrze, tego bramy piekielne nie przemogą, nie pokonają, bo fundamentem tego Kościoła jest Chrystus, ukrzyżowany, ale i zmartwychwstały. Przejmujemy krzyż na nasze ramiona, który nam towarzyszy od Kościoła Świętego Klemensa, który jako wotum, ciężar, słodki ciężar niesiemy na swoich ramionach. Wracamy na drogę, aby tam dalej kontynuować medytację męki pańskiej, drogi krzyżowej, ofiarowanej za prześladowanych chrześcijan całej naszej ziemi, w naszej współczesności.